Dzień dobry, shalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście znajomy Shoguna, to jest Shogun dwa Total War i taka dość dziwna bitwa, gdzie przeciwnik ma praktycznie samych łuczników. I ja nie wiem, czy mamy w ogóle szansę to wygrać. Jeżeli on zrobi to, co powinien zrobić, czyli po prostu stać i strzelać, to chyba to przegramy, nie? Ale zobaczymy, no nie wiem, no nic innego tutaj wykminić nie możemy, najwyżej stracimy tą armię, szkoda trochę generała, nie mam pojęcia, czy to jest jakiś ważny generał. Um... Bo tutaj naprawdę tracimy tylko Ashigaru. Dobra, łapek górę, soczysty komentarz. Zapraszam na Discordzika, Patronite, Stream oraz y, główny kanał Znajomy Króliczka. Ona atakuje z każdej strony i nie mamy wieżyczek. Poza tym to jest... E, mur się jeszcze nie naprawił. My w poprzedniej turze zajęliśmy tą osadę, więc e, będzie ciężko. E, niestety to jest pierwszopoziomowy zamek, więc jest dość ciasno. Ashigaru i całą naszą armię walczącą wręcz schowałem gdzieś tam w środku. E, on ma praktycznie samych łuczników poza czterema generałami i ciutkę ma Ashigaru włóczników z tej drugiej armii. W tej pierwszej ma samych tych łuczników Roninów. Właśnie, pokaż, jak ci wyglądają łucznicy Ronini. Ehm, no kozaki. Kozaki z łukiem. A to są nasi Ashigaru łucznicy. Panowie, jesteście y, y, dumą Chosokabe, rodu Chosokabe. Opanowaliście wszyscy drogę łuku. Macie płonące strzały. Macie dodatkową amunicję, także rozpocznijcie ostrzał. Żaden z Ikoki, Ikokińczyków ma nie pokalać tego zamku swoją y, heretycką stópką. Ciup, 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 ciup. Bo ci zro... Ale nie no, coś tam pada. Jak tylko możecie, od razu płonące strzały. Od razu płonące strzały, od razu płonące strzały. E, czy oni będą szturmowali ten zamek? Nie, oni stoją, dobra, czyli to jest zwykła wymiana. Stoimy i się strzelamy. Stoimy i się strzelamy. Ci, którzy strzelają, niech od razu też ładują płonące strzały. Wszyscy, którzy mogą. Cyk, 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 cyk. A może to wygramy? O. Bo on jak potraci tych... Chociaż jedno, ci łucznicy... Ej, już, już setka zginęła, co? Hmm. No niby coś tam robimy. O, teraz płonące strzały, to moralki będą jeszcze ładnie siadać. Wy nie macie w co... Nie, ma, macie chyba w co strzelać. Może się przestaw lekutko? O. Przestaw się lekutko, to będziesz miał w co strzelać. Ty zaraz też odpalisz ogień. A, wy lecicie, wszyscy ładnie strzelają. Okej. Wziu, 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 wziu. Pesy mi umierają. O, też mają płonące strzały. Cholipka. Wszyscy mają, nasi mają odpaleni luźną formację. Mhm. Ty nie masz zasięgu na nich? Podejdź może tak? O, i ty się może tak odwróć? Żeby łatwiej było strzelać. No nasi też ponoszą straty. Niektóre oddziały mocniej, niektóre słabiej. Ale dobra, tu już coś spanikowało. Jeszcze sporo tego stoi. Mm. Strzelasz mi po Ashigaru? Strzelasz mi niestety po Ashigaru. Mm, ci Ashigaru są na wagę złota, trzeba ich gdzieś schować. Tylko że te zamki są tak małe, że tu nie ma gdzie się schować. Kompletnie nie ma gdzie się schować. Możemy stanąć tak, ale to wtedy będą... Może wam też luźną formację włączyć? A, ale to... O Jezus. Jak wszyscy będą mieli luźną formację i będą stali na sobie, to każdy na każdym nie daje luźnej formacji. Ale dobra, no spróbujmy.
Ktoś jeszcze może włączyć płonące strzały, to niech sobie odpala. Oj, teraz też zaczęliśmy ponosić straty, jak wszyscy od nich zaczęli strzelać. Od razu jak tylko możecie płonące strzały, bo i tak będziemy czekać, aż się załadują. Więc nie ma co oszczędzać. Nie ma co oszczędzać żbiczki. Oczywiście z zamku nie ma co wychodzić, bo nie mamy... To ci Ashigaru zginą raczej. Mamy tylko jeden oddział jazdy, który też raczej zginie, zanim cokolwiek zrobi. Ziu, ale tu salwa. Ciup, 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 ciup. O Jezus, ale to było dobre. No, powiem wam, że ta nasza droga łuku zbustowana to ro robi wrażenie. Robi wrażenie ta droga łuku. Tylko szkoda, że to są Ashigaru zwykli. A tam idzie ta armia, no właśnie. To jest trochę większy problem, bo to jest sporo Ashigaru. Którzy zakładam. Ashigaru w ogóle i Koiki są lepsi, nie? Jest dwieście czterdzieści. No właśnie, coś takiego było, że Ashigaru yy, i Koiki są lepsi, ci włócznicy zwykli. Są lepsi, dlatego musimy oszczędzać naszą piechotkę. Może też sobie włączcie. Nie wiem, czy ta luźna formacja w takim zgrupowaniu, w takiej ciasnocie działa w ogóle. E, czy to w ogóle jakoś działa? Kurde, kusi mnie, żeby teraz generałem tym wyjechać. Tych żbiczków tutaj.
Our general is in grave danger by you!
Strzelaj w tych może? O, po generale mi teraz tłuko. Chowaj się tu może. Z tej strony. Okej. Oni próbują się wspierać na mury? Nie, jeszcze nie. Straciliśmy jakąś połowę łuczników. Oni chyba stracili wszystkich łuczników z tej pierwszej armii, przynajmniej większość zdecydowaną. No dobra. Czyli powiedzmy jakieś tam pięćdziesiąt procent planu zrealizowane. Teraz trzeba jakoś... Dobra, jakbyście to jeszcze wyczyścili, byłoby świetnie. Mm, byłoby idealnie, moglibyśmy się zacząć przestawiać. No dobra, e, nie strzelajcie już może... Nie no, musicie dobić to. Musicie to dobić, ale wy możecie już się rozstawiać na, na te oddziały, co tu będą wchodzić. Myślę, że to, co jest na murach, bo to są Ashigaru, nie? Ashigaru z Yari. Tak, oni będą szturmowali mury. Tu na szczęście jest wysoko, więc sporo ich powinno spaść. Teraz generał w ogóle będzie się ładował. Yy, mur z Yari będzie potrzebny, zdecydowanie. Yy, zrobić coś takiego. Może wyłącz sobie luźną formację. O, wszyscy. O, stańcie tak, żeby być przed łucznikami. Może jeszcze troszeczkę? O, cyk, okej. Ej, powiem wam, że ciężka bitwa. <laughs> Mega ciężka bitwa. Dobra, ci też są chyba rozbici. Jest, ci też są rozbici, to nie marnujcie strzał, panowie. Zapraszam tutaj. Tu jeszcze się strzelamy. Generał i świta samurajska w takim wypadku z tej strony. Jeżeli ta jest wyczyszczona. Wy jeszcze póki co stójcie, zaraz was cofniemy. Bo jeszcze gdzieś tam... No nie wiem, czy my przebijemy tylu generałów. To jest dużo generałów. Ci generałowie to oczywiście są e, dobrzy, dobre jednostki walczące wręcz. Więc może być ciężko. Mhm. Dobra, wycofaj teraz tych wszystkich łuczników Ashigaru, co tu stoją. A, ustaw ich powiedzmy tutaj.
Tutaj ich przestaw. Okej. Jak wyglądają siły? pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Cholipka. Nie, nie, nie wygramy tego, ale zadamy mu gigantyczne straty. Dobra, ściana z Jari... O Jezu, ale oni masakrują tych Ashigaru z naszych. No nic, oni muszą teraz stać, bo ci już weszli na mury. I trzeba ich po kolei... E, znaczy musicie wytrzymać, nie panowie? A ci Ashigaru już się łamią, nawet się nie weszli. Aha, ci z tej strony tu się przebili. Aha. Świta samurajska do boju. E, wy panowie, strzelać w tych. Mhm. No i tam świtę samurajską i nasz generał Daimyo może tam wjechać. W sensie musi tam wjechać, bo i tutaj myślałem, że oni tu będą włazić. A oni z tej strony wlecieli. Cholipka. No dobra, no i tak będziecie walczyć do końca. E, odpal przegrupowanie, żeby zboostować tych Ashigaru, bo oni muszą wytrzymać koniecznie. A wy panowie, siać z łuku. Siać z łuku, ile wlezie. Jesteście dumą naszego rodu. Tylko żebyś nie zginął, nie? I będzie dobrze. Dobra, strzelaj gdzieś tu. Na przykład. O, żebyś teraz po naszym daimyo nie strzelał. Ta świta samurajska dobiegła? Dobiegła. Cofnij daimyo. Jeżeli świta samurajska dobiegła, cofnij daimyo. Żeby nie zginął. Oho. Mm, ci... Ej, połowa oddziału może spaść. <laughs> Jak oni biegają po tych, tych... Znaczy, Shogun jest fajny. Bitwy morskie, jakby... Słuchajcie, jak ktoś tam robi Shoguna trzy, gdzieś tam Creative Assembly Sega, Shogun jest fajny, bitwy morskie do reworka i oblężenia do reworka. W sensie... No to jest trochę za mało miejsca i to takie wspinanie się tych, tych żbiczków, takie mi się średnio podobało. Zawsze. Shigaru z Ikoiki, no właśnie. Dobra, no zabiliśmy, a właśnie generałów mu pozabijamy. Ty, może dynastia przestanie istnieć, jak zabijemy wszystkich generałów, co? Może tak być. Dobra, wbijaj tu tymi katankami naszymi. Macie jeszcze te płonące strzały ktoś? To odpalajcie, bo to jest ten moment. To jest ten moment, kiedy... E, jeszcze możemy jakieś damage, bo już my tą bitwę przegraliśmy. Nie wiem, czy coś lepiej można tu było zrobić, wątpię. Wątpię, czy coś lepiej można było tutaj zrobić. Eee, daj zachętę na ten oddział. Trzymać się, panowie, trzymać się. Hold the door, hold the door, hold the door. Tu generałem sobie przejeżdżamy, patrzcie, daj mi osobiście jest na, na, na froncie, walczy, walczy, strzelać, panowie, wy w ogóle jeszcze macie strzały? Ej, ale ten upgrade na strzały dał... Aha, wam się już skończyły strzały. Chciałem powiedzieć, że ten upgrade na strzały dał to, że teraz mamy dużo strzał, ale nie, się już pokończyły niektórym. E, tobie się skończyły, tobie się skończyły. A wy czemu nie strzelacie? Macie jeszcze dużo strzał. Proszę tutaj siać. Proszę tutaj po generale strzelać. Na co wy czekacie? Jezus, tu ile ich znowu włazi. Mhm.
Płonące strzały. Ci walczą do śmierci, dobrze, dobrze, o to chodziło. O to chodziło. Nice. Mm, ci Ashigaru na razie nic nie robią, nie? Wyjdźcie z muru Yari i zaatakujcie tych. Generałem przejedź. Tak, ci walczą do śmierci, bo tutaj nam linia pada. Ashigaru, Ashigaru, generał. Dobra, wieź tego generała, tylko żebyś nie wjeżdżał w tych Ikkoiki Ashigaru. Okej, i wy wszyscy na, na, na tych Roninów, co? O, bo oni też się strzały pokończyły, też włażą na górę. Kurde. Przegramy z resztkami ich łuczników. Z, tych, z tymi łucznikami, z, gdyby nie, ci, nie te resztki armii z drugiej, to byśmy to jeszcze może jakoś wypocili. Mi zaraz generał padnie, bo im muszę już walczyć. Chyba że generałowie poginą, to wtedy i moralki mi spadną. Jest jeszcze taka szansa. Może. Kurde, jakbyśmy jeszcze mieli wieżyczkę. Patrzcie, ile by tu wieżyczka zrobiła, jakby cały czas strzelała. Ile by tu wieżyczka zrobiła. Cofnij go, co tu wchodzi? Ashigaru, no właśnie, siedemdziesiąt Ashigaru. Nie mogę przegrupować niestety. trzydzieści sekund, panowie, musicie wytrzymać do przegrupowania. trzydzieści sekund. Chociaż tutaj szarża na plecy, ich cofnąłem na chwilę, zrobiłem szarżę. Tego generała, tego generała ubić. Generała, generała. Dobra, ten generał pada. Drugiego generała piętnastu. Black Day, dobra, dobra, dobra. Ale straty i tak gigantyczne zadaliśmy. Jeszcze jak tych generałów powybijamy. O Jezus, aby to dobre było. Mhm. Trzymać się, przegrupowanie zaraz wleci. Nie uciekajcie mi! Moje, moje japońskie żbiczki! Wytrzymajcie, hold the door! Hold the door! Przegrupowanie zaraz wleci. Ostatnie oddziały tych Roninów przeklętych. Ubić dziadów, strzelaj! Kto ma łuki? Kto ma łuk, niech strzela! Żbiczki! Hold the door! Dajcie mi wieżyczkę, dajcie mi przegrupowanie! Moje Ashigaru! Żyje którykolwiek Ashigaru? Żyją! Schowajcie się! Schowajcie się! Wygramy to! Together! Przegrupowanie! Przegrupowanie! Nie, nie, nie zsiądź konia! Przegrupowanie! Siadłeś? Halo? Ci Ashigaru stoją niewzruszeni. Panowie, teraz macie się wycofać. O rany, tu jeszcze jest jeden oddział. Mm. Mogę to przegrupowanie? Czemu nie mogę? Załadowało się już. Hmm, jakieś oszukane. Yy, wszyscy nasi łucznicy Yari schować się. Wszyscy. O, tych jeszcze trzydziestu zostało tej świty samurajskiej. Też się schować. Tak, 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 tak. E, czy jakbyśmy się schowali za tym, oni by musieli wejść? Będą mieli zasięg, czy nie? A i w ogóle całą armię i ustawiam tutaj w rogu. Nie wiem, czy oni będą mieli zasięg, czy nie. Stań jakoś tak może. Wycofaj wszystkich. Że jakbyśmy ich zmusili do wejścia, to wtedy moglibyśmy Ashigaru i tych naszych, tych, tych wrzucić. Spokojnie, wycofajcie się, odpocznijcie. Zmuście wroga, żeby właził na górę. Mhm. To jest setka, to jest osiemdziesięciu, sześćdziesięciu, dziewięćdziesięciu. <laughs> O Jezus, jaka rzeź. Jak my to wygramy? O Jezus.
W sumie, daj, który to jest najbliżej oddział z łukiem? Wy, ale wy nie macie strzał, a któryś, który ma strzały? Pięciu, tych trzydziestu dziewięciu. Daj ich tutaj na mury. Oni będą w nich strzelać w teorii. Które strzelają w nas tutaj. Może wyjść do nich? Zrobię tak, wszyscy, którzy mają jeszcze strzały, strzelajcie w ten oddział. A cała reszta, cała reszta szarżuje na tych żbiczków. Tylko może nasz generał tak powolutku niech szarżuje, żeby nie dostał gdzieś tam strzałą, a cała reszta, bo, bo oni jeszcze będą nas strzelać. Naprzód, lecicie. Lecicie, bo to są te świeże oddziały, oni jeszcze pewnie dużo strzał mają. A cała reszta e, niech w nich wleci. Mhm. Ty, bo generał mi się chwieje. Nie, nie, nie. Czemu można raz przegrupowanie na bitwę użyć? Jezus, oj, strzela. Ojej, ojej, ale parzy, ale boli. Płonących strzał też już nie mogę użyć. Um. Aha, no wam się... Aha, czekaj, wy strzelacie w nich czy nie? Mówię? Dobra, teraz daj tego, tego daimyo. Znaczy generała. Niech wiedzie w nich. Naprzód panowie, ura, ta świta samurajska musi wytrzymać. Ona ma najwyższe moralki póki co. Nie, nie uciekajcie! Moje żbiczki! Nie, nasza szarża się złamała! A! Dobra, ale, ale wy to wytrzymacie. Kurde, czemu wam szarża się... A może z placu zeszliśmy i moralki spadły? O Jezus. Naprawdę? Przez to przegrałem? Ale by nas wystrzelali, musiałem wyjść. Bo oni jeszcze mają, bo to są te świeże oddziały, oni by nas po prostu byśmy stali, by nas wystrzelali.
Our entire unit has perished, my lord.
Kurczę, szkoda. Ciekaw jestem, czy jakby, czy byśmy... Czy jakbyśmy jeszcze wytrzymali, czy, czy by im moralki siadły. No szkoda. Dobra, ale takie straty zadaliśmy, tam z tyłu jest druga armia, tylko ona jest mniejsza i nie jest tak dobra jak ta.
Our entire unit has perished, my lord.
<laughs> Znaczy to nie była dobra armia, w sensie jest mniejsza, tam też są bohaterska porażka. Dobra, ale jest Enzik, jest Enzik, jest Totalenkrieg. Ashigaru świetnie się spisali mimo wszystko. Patrzcie, to, to byli jacyś ronini z łukami spoceni, nasi Ashigaru łucznicy ile wytrzymali. O! Ile zostało? pięćset dwadzieścia osiem. Ciekawe, czy jakichś generałów ubiliśmy. Wow, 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 wow. To jest armia Takedy obok. Mm, nawet jak to pokonamy, to obok jest armia Takedy, cofnij się.
軍師の指示を
Ty serio chcesz się bić? Skoro chcą nas atakować. Jak wy to jesteście co? Hatakayama? Hatakayama. Skoro Hatakayama chce nas atakować, to my czekamy. O tak, czekamy na wzgórzu. W ogóle nasi łucznicy ci mają takie tarcza, ta, takie tarcze? Chyba tarcze trzeba to nazwać, takie za, za, za zasłonki podręczne. Yy, zobaczymy, no piękne mamy pozycję obrony na wzgórzu. Zobaczymy, czy podejdą, czy będziemy piu, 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 piu yy, drogą łuku ich wystrzeliwywać. Kurde, szkoda tamtej bitwy, jestem cie... Ale, ale będzie mnie teraz dręczyło, czy jakbym nie, nie wydał tej rozkazu do szarży z jednej strony, żeby, żeby ich zaatakować tymi naszymi kawalerią i świtą samurajską, czy byśmy wygrali to oblężenie, czy by im moralki padły, jakbyśmy jeszcze chwilę wytrzymali pod ostrzałem. No nic, nie dowiemy się tego, natomiast zaraz się dowiemy, czy wygramy tą bitwę. W sumie musimy wygrać, bo jak przegrywamy tą bitwę, to tracimy daimyo i naszą najsilniejszą, w sumie jedyną silną armię.
A co ty tu kombinujesz tą kawalerią? Y, mur z Yari poproszę. Nasze naginaty? Samuraje z Yari na flaneczkę. To jest generał czy... Tak, generał. Tu nie ma żadnej jazdy, nie ma żadnej jazdy. Problem jest taki, że my mamy bardzo mało piechoty walczącej wręcz, a trzy jednostki, nie dość, że z tych kilku to jest, są zwykli samuraje, znaczy Ashigaru z Yari. W sumie ich zaszarżuj? Żeby nie wbili im się w bok tych, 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 tych. Co on robi? Co ty robisz? To jest jednostka de facto kontr e, tego. Przeciwkawaleryjska. Płonące strzały, płonące strzały, piu, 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 piu. Rozpocząć ostrzał. Druga linia. Druga linia, płonące strzały. A wy musicie wytrzymać. Dobra, wy sobie powinniście na spokojnie poradzić. Jak już trzydziestu ich zginęło? Od czego? Od jakiegoś ostrzału. Dobra, y, mur, mur, mur. A, zapomniałem. Zapomniałem, że na tej flance też było. No to ci samuraje z Yari ich przejadą, nie? Ci samuraje z Yari to się prze, prze, przerżną przez nich. I to tak mocno. Trzeba będzie łukami to detentegować. Chyba że te katanki szybko to zrobią. Pytanie, czy nasi łucznicy coś sensownego zrobili podczas tego pierwszego strzału? Coś niby zrobili. Mm, nie zabiliście ich, ta? Oni się wycofują. Jep. Jezu, ale te płonące strzały strasznie mi F P S-y zabijają. Strasznie. Strzelajcie tutaj, jeśli możecie. A, i wszyscy macie przełącznik trybu strażniczego. Mhm. Gdzie on tą kawalerią pojechał? Nie wiem. Zaszarżuj na tych. Cyk. Wy możecie wyjść z muru Yari i wjechać na plecki tych. Okej, panowie. E, strzelajcie. Strzelać? Strzelać, strzelać, strzelać. Jak, jak, jak ci, ci? No właśnie, umierają. Mm, podjedź tu jednym generałem. Tu podjedź drugim generałem. A, tu jeszcze jakiś generał. On miał dwóch generałów. On miał tutaj dwóch generałów.
Our general is in grave danger, my lord.
Dobra, i Great Gentle. Odpal. Odpal. Przegrupowy. Czekaj, co ty masz? Stań i walcz. A, to jest jakiś perk. A ty tego nie masz? Nie masz. Ja bym chciał, żebyś dał zachętę na tych Ashigaru. Okej, a ty daj e, przegrupowanie, żeby wzmocnić moralki. Jak to wygląda? Co nasi Ashigaru wygrali? Tutaj te, te nasi, ej, ci samuraje dają radę. Te zbustowane pancerzyki i tak dalej. Oddaję. Oddaję to. Na pewno. Na pewno daję. Tam na flance też wygrali. Okej. Przejedź boczkiem. Ty wjedź w tych. Tego generała daj na drugą flaneczkę. Mhm. Ty, jak wyjdą, to te tarcze zostają. Spoko. O, i ich po, po porobili. Nice. No, linia wytrzymała, ale mocno jest obita. Po połowie. Po bitwie koniecznie muszę zobaczyć, ile ci łucznicy de facto zrobili. Ashigaru z Yari złamani. Weź ich goń. Mm, trzeba jak najwięcej dobić. Tego, co ucieka.
Chcesz się bić generał na generała? No dobra. No dobra. Odpalimy sobie przegrupowanie na naszej własnej jednostce. Jakby co tutaj na, na nasze, nasze ci Ashigaru biegną. Głupio jakby ten generał zginął w tej szarży. Aha, ośmiu zginęło. Oni stracili siedmiu. Coś takiego, bo oni mieli pełny oddział. Powinniście wygrać, chyba że głupio zginiecie. No, wygrali z Wiktorii, świetnie. Ashigaru z Warriori, oni się wycofują, uciekają, żeby nie, nie głupio nie wjechać w nich. Okej. Wygrać wygraliśmy, teraz chodzi, żeby jak najmniejsze straty im zadać. Bandytom jednym. Tu strzelaj w to, okej, cyk, cyk, cyk. Wygrałeś? Jeszcze generała byśmy zabili. Brakuje mi w szogunie powiadomień, że zabiliśmy generała. Bo ja nie wiem, czy go już zabiliśmy i ścigać tą jednostkę, czy... Aha, samą jednostkę wy, wy, wycięliśmy w pień. No to raczej zginął. No to raczej nie żyją. Straciliśmy dziewięćset. Mm. Trochę ich wróciło po bitwie. E, łucznicy stracono, pozostało, pokonano. No generałowie najwięcej, bo oni dobijali to, co uciekło. No nie wiem, czy ci łucznicy aż tyle robią. Ci samuraje z katanami tak są lepsi. W sensie większe... Czy ci łucznicy też moralki ładnie niszczą? No nic, no dobra, dalej będziemy się trzymać drogi łuku. O, to w ogóle było miejsce słynnej bitwy. Tylko żeby teraz Takeda, no a nie, tura Takedy już minęła, dobra. Trzeba będzie się wycofać. Utracono prowincję Inaba, tak, wiemy. Klęska armii. Traciliśmy. To był ktoś ważny z naszego rodu? Zarządzanie rodem. A, tu jest zmiana wyznania, spoko. Mm. Nie mam pojęcia, kim był ten żbiczek, nie pamiętam. No ale dobra, wygrać wygraliśmy. Znaczy, yy, tamtą bitwę wygraliśmy. Tu trzeba więcej łuczników. Więcej łuczników. E, to coś możemy rekrutować. Co my możemy tu rekrutować? Samurajowie łucznicy. Mm, Okej. Honorowa się śmierć. To był nasz syn. To nie wiem, czy to, to nie był jeden z synów adoptowanych. Honorowa śmierć. Żaden wojownik nie mógłby prosić o więcej. Cały ród będzie opłakiwał straty tego wielkiego człowieka. No cóż, zdradzili nas Ikkoiki. Nie przewidziałem tego. A wyjdź z tej osady tą armią. Wejdź tymi żbiczkami. Mhm, niech się uzupełnią. No spokojnie. Dodatkowe jednostki, dodatkowe jednostki. Tu by się kolejną armię przydało zrobić. Teraz tak, które prowincje? Biegłość w sztukach. Które prowincje potencjalnie się... Oj, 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 co wam się stało? Znowu niezadowoleni jesteście? W Higo, Shigaru. Wy jesteście na jeden, nie? Tak. Shuki też na jeden. Hmm. Suno też na jeden. Ja w poprzedniej turze chyba... Hmm, właśnie jak jest na minus jeden, to ja chyba zabierałem tych Ashigaru. Wsuwałem, bo byli zadowoleni, a teraz znów im spadło z jakiegoś powodu. Także chyba ten jeden oddział Ashigaru musi zawsze być w tych prowincjach, które tak na trytytkę się trzymają z zadowoleniem. Tak mi się wydaje. A Biczu w ogóle nie płaci podatków? A powinno płacić podatki, też zwerbuje jednego żbiczka. Dobra. E, ci Ashigaru powinni załatwić, no ale zobaczcie, ile koku poszło na tych Ashigaru niestety. A flota się zwerbowała tutaj nowa.
お仕えします。
Nie, to są tylko te statki kupieckie, które miały nas pomóc, siedem tysięcy pięćset. No dochód jest ładny, bo straciliśmy część dużej armii.
Można by w Satsumie, kurde, ale zanim jak ich zrekrutujemy w Satsumie, to wiecie, ile czasu oni będą szli? Musimy gdzieś bliżej mieć dobrą osadę do rekrutacji, tylko że tu mamy ten boost do pancerzyków, nie? Bizen możemy rekrutować. W Bizen możemy rekrutować um, z boostem do ataku wręcz. Mówi się, że boost do ataku wręcz de facto lepiej się kalkuluje. No może, może, no wtedy szybciej większe straty zadają, w sensie szybciej ich prze, prze, przemielą i, i będzie łatwiej. Miotacze bomb, oni by byli chyba spoko do oblężeń. Jak z tą osadą? Tu potrzebujesz tego. Za jedną turę będzie upgrade. Dobra, rekrutuj tych łuczników lepszych, zboostowanych, póki się da. A na razie tu będziemy potrzebowali, będziemy, potrzebujemy więcej tych jednostek, które coś robią, zwłaszcza na północy. Okej. Cyk, tu zrekrutuj Ashigaru na razie. Aha, bo my was jeszcze posiłki ciągniemy, właśnie. Teraz bardzo ważne, żeby te wszystkie posiłeczki szły. Cyk, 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 cyk. W sumie daj tych Ashigaru z Yari. Cyk, i są zadowoleni? Jest, to nie werbuj tych Ashigaru tutaj.
参上いたしました。
Chodźcie na front. Coś jeszcze, jakieś posiłki idą?
到着殿、隊を進めております。
Tak, tu idą jeszcze ci, nice. Mm, I to tyle z posiłków. Wiecie, co jest słabe? Że zobaczcie, ile jednostek i kojki przetrwało. I oni teraz stoją na swojej prowincji, oni się wszyscy odnawiają. Raczej szturm, szturm nam nie grozi w tej turze, ale... Zobaczcie, ile tego przeżyło. Takie straty im zadaliśmy w tej bitwie o Inabe. A mimo wszystko to będzie dalej żyło. Dobra, zostało nam tysiąc dziewięćset koku. A mimo wszystko chyba cały czas musimy próbować rozwijać... E, próbować rozwijać pieniążki, bo zbankrutujemy. Stajnie, stajnie nie są potrzebne. Stajnie coś dają poza kawalerią? Nie, tylko kawalery dają. A wy to okupujecie, cyk, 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 cyk. Trzeba by też tą flotę cofnąć do portów i nabrać. Dobra, yy, koniec tury? Koniec tury chyba.
Armed with the deadly naginata, these samurai are lethal to infantry and cavalry units.
Samuraje z naginatami. Zabójcze, groźne dla piechoty jazdy, ale nie nadają się do walki ze strzelcami. Spoko, dobrze to wiemy. Otrzymano misję. Zajmij prowincję należącą do rodu Hatakayama. To trzeba by zrobić. W ogóle Hatakayama ma tu ostatnią prowincję i z tej ostatniej prowincji wyciągnęła... O matko święta. Czy my chcemy oddać Hoki? Cofnąć, zdążycie z tymi posiłkami? Nie zdążycie. Hoki jest coś ważnego? W Hoki nie ma nic. To są rzemieślnicy, którzy mogliby zupgrade'ować celność. Eee, co to jest? To są naginaty i jeszcze więcej naginat. Możemy się cofnąć do Izumo, bo Hoki oni się nie wybronią, a ci nie zdążą z posiłkami, także cofamy się do Izumo. Tyk, cofamy się, tą osadę niestety trzeba oddać. No powiedz, że tu wejdziesz. No nie denerwuj mnie! No cholipka. Dobra, do Izumo i wy też do Izumu.
Uh, nice. Jak prowincje? Dobra, tylko wy jesteście niezadowoleni. Spoko, przeżyjemy. Ile? pięć tysięcy dziewięćset. Takeda, gdzieś, attrition dostajecie. No wy jesteście w pełni uzupełnieni. Spróbujemy zrobić z tego dwie armie. Co w tych Ashigaru zamień na te naginaty? Daj jeszcze jeden oddział samurai. I zrobimy tak, że ten generał dostanie własną armię. A wy dacie nam te naginaty i tak, o. Tu mamy ładną armię, trochę tego, trochę tego. Oni się nadają do walki z kawalerią, nie? Tak, nadają się. Którzy mają jakieś tam puściki, świetnie. No i ten żbiczek powoli też zaczyna kręcić swoją własną armię, tylko potrzebuje więcej łuków. Hmm, tutaj cyk, samurajów cały czas klepiemy w kółeczko. Nice. E, dacie radę, ile? Jedną jednostkę można wyciągnąć. Daj tych łuczników Ashigaru jeden oddział. Powiedzmy ten lepszy. Cyk, zapraszamy. Wy macie łuki? Nie macie łuków. Hmm. To się zbudowało? Koniecznie. E, dobra, zbudowało się i chcemy upgrade szybkości uzupełnień, pancerz, celność plus pięć. E, daj tą celność plus pięć. Ile? Cztery tury to się będzie robiło, spoko, ale nie mamy czasu czekać. Od razu te, tych, tych, tych naszych łuczników ciągniesz. Czy w ogóle straszne jest to, że my jedną turę tracimy na przejście przez cieśninę. Oni tracą jedną turę ruchu. Weź te stateczki na klep. No i teraz pytanie, ścigać go? Nie, nie możemy go ścigać, bo oni muszą to plądrować. Pieniążek, pieniążek, pieniążek. Poza tym chyba ty go złapiesz. Statki kupieckie.
お家のために。
Cześć. Okej. Ile zarabiamy? Tysiąc. Dałbyś radę tą flotą się przekraść tam na północ? Spróbujmy. To wtedy moglibyśmy jakąś tam flotę częściowo. Mhm. Może przeżyje albo się cofnie. Dobra, cztery tysiące koku. cztery tysiące koku. Dobra, to więcej naginat rób. Więcej naginat. Łucznicy dojdą. Ile zostało? tysiąc pięćset. Dobra, i te tysiąc pięćset powiedzmy, żeby był balans, gdzieś tam zainwestujemy w ekonomię, coś takiego. To jest targ. To targi chyba naj, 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 najlepiej się opłaca robić. Tu się zrobiła ta kopalenka złota. Robi się kopalenka złota. Dobra, dobra, dobra. Izumo już musi wytrwać. Dalej niż tam na północy nie możemy się cofnąć. Mm, ta przystań niewiele nam da. Chyba jakichś budyneczków do, do pieniążka. Albo w sumie możemy flotę dalej robić. Nie Sengoku Bune, tylko średnie Bune. Jest i zostało siedemset dziewięćdziesiąt koku. A, yy, tak, wiem, że tutaj trzymamy jakiś garnizon. A ten garnizon jakiś tam powiedzmy symboliczny jest, że w razie czego jak nam się będą dropić, to w tych osadach szybko rekrutujemy Ashigaru, to są zupgrade'owane zamki, więc tam są więcej kolejek rekrutacyjnych, więc jedną turę w teorii z tych wszystkich zamków możemy jedną pełną armię wystawić i spróbować obronić tam, gdzie się dropną, a ewentualnie spróbować to odbić. A ten garnizon jest powiedzmy takiego szybkiego reagowania. Chyba że... Nie no, nie dropniemy się tutaj. Nie dropniemy się. Musimy... Tutaj dwie armie muszą się zrobić, zaraz się zrobią, zaczniemy puszować. A to musimy wy- się wybronić i zniszczyć Hatakayamę. Wtedy zostaną i Koiki, Koiki też jest do dobicia i de facto będziemy tylko walczyć z Takedą i tym przeogromnym datę.
Hojo, czy jak ich tam nazywali. Dobra. Łapek w górę, soczysty komentarz, widzimy się jutro. Na razie, elo.